Cześć, siemka, z tej strony Redgar. Wracamy do Spyro. Co prawda miało być kolejny odcinek z panoramy, ale uznałem, że jednak nie będę was zanudzał tak spokojną grą. Gameplay poznaliście, naprawdę polecam wam tą grę do kupienia na Steamie. Jeżeli chcecie, to jesteście zainteresowani, to naprawdę taka fajna, logiczna, spokojna gierka. A my wracamy do bardziej dynamicznego Spyro. Powiem wam, że biegam sobie tak po tej planszy, biegam, biegam, biegam i zauważyłem jedną rzecz. Po pierwsze, tutaj mamy skrzynię, która potrzebuje klucza. I zauważyłem, że mamy tutaj domek. Wow. No, tylko najpierw musimy tam wejść. Ale w tym domku, do tego domku możemy wejść. Bo jest tutaj, mamy, o, możemy tu wlecieć i jest klucz. Proszę bardzo. Ale jest jeszcze jedna rzecz, bo się zastanawiam, o co teraz chodzi. Mamy tutaj skrzynię, którą prawdopodobnie się otwiera kluczem. Ale pozwólcie, że wam jeszcze pokażę, co znalazłem. Tutaj jak sobie wejdziemy na samą górę, to jak możecie zauważyć, tam w oddali, no nie widzicie tego teraz, ale musicie mi uwierzyć, jest wejście do jaskini. O, właśnie w tym miejscu. I tutaj mamy życie i też skrzynię, którą możemy otworzyć. I nie wiem, o co chodzi, bo mamy tylko jeden klucz, chyba że się ten klucz zrespi. Tą skrzynię możemy otworzyć i mamy diamenty. Mamy diamentów 275. Jeszcze gdzieś jest 15. Domyślam się, że ta druga piętnastka jest w tamtej skrzyni, której też nie mogę otworzyć, więc tak szczerze naprawdę nie wiem, w jaki sposób można by było otworzyć tamtą skrzynię, żeby zdobyć maks diamentów. Być może tamten klucz się zrespił i możemy go wziąć jeszcze raz, bo tej skrzyni nijak się nie da otworzyć. No nie jesteśmy w stanie ją otworzyć ani ogniem, ani normalnie zaciągnąć kolokwialnej dyńki. Więc spróbujmy tutaj wrócić, zobaczyć, czy się czasem ten klucz nie zrespił. No nie zrespił się. Naprawdę nie wiem, Co by trzeba było... Chyba... <laughs> Jest jeszcze jedna opcja. To by było straszne już ominięcie zasad tej gry, żeby po prostu wyjść, wejść na nowo i zobaczyć, czy ten klucz się nie zrespi, żeby otworzyć tą drugą skrzynię. Druga kwestia jest taka, że zostało nam wzgórze Czarnoksiężników tylko do ogrania w tej lokacji i możemy sobie teraz do niego wejść. Być może jak z niego wrócimy, to będziemy mogli... Mamy 3 smoki i 2 jajka, no nieźle. Okej. Okej. A ile mamy diamentów? 500, sporo. Ło. Ty. Nie zdążyłem. Wow, tu dużo jest mobków, na które trzeba uważać. Oha. O, czy ktoś tu do mnie strzela, czy... Myślałem, okej, bo tam można wejść. Ciekawe jak. Bo tutaj nigdzie wyjścia nie ma. Chyba że można już... Aha. No i właśnie to jest to. Ukryte przejście zaraz na początku gry, który by nigdy nikt nie przypuszczał, że tutaj <laughs> jest. Więc dobrze, żeśmy tu poszli. Tu już więcej nic nie mamy, tak? Wszystko zebrane, bo widzę, że tu możemy polecieć do góry. No i zobaczymy, co tu jest. Bo wątpię, żeby to była główna droga do tego.
No zobaczymy. Też trzeba uważnie stawiać każdy krok. Może jest jakiś achievement za te wszystkie owce? Kto wie. Tu chyba bym wolał zionąć ogniem, bo on tak... Bo jest tu ciężko po prostu po tych wąskich półkach. Oj! Tego się nie spodziewałem. Od początku, czy... Bo jeszcze żadnego smoka... No tak, żadnego smoka jeszcze nawet nie widziałem, więc... Dobra, przejdźmy jeszcze raz. Teraz już wiem, że będzie trzeba po prostu tam od razu zaatakować. Mam nadzieję, że tam się nie szło tylko po coś, żeby wrócić i to jest główna droga. Przekonamy się później na dalszym etapie tego. Myślę, że warto te owce tutaj poprzysmażać. Zawsze ta ważka coś nam tu pomoże. Ok, teraz tak, tu przelatujemy i od razu... Aha, dobrze, i jesteśmy tutaj. Czyli dobrze trafiliśmy. Czyli trzeba było... Jak on mnie sięgnął tą maczugą? No to to było dobre posunięcie. A to już nie. No ale warto je też tu pozabijać, żeby podostawać ten dodatkowo. Oho, okej. Okay.
No i gdzie uciekasz? Dobrze, otwórzmy smoka i wrócimy potem po tę skrzynię, żeby już był safe. Jarvis.
Witaj na wzgórzu czarnoksiężników. To miejsce stworzone do turbonapędu. Wykorzystaj go, by rozgromić czarnoksiężników.
O, turbo napęd. Jakoś mnie to tutaj nie zachęca. Czekajcie, czy stąd przyszedłem? Tak, stąd przyszedłem, okej. A, czyli stąd przyszliśmy. Oż ty. <laughs> Znowu stamtąd przyszliśmy, czy... Bo nie wiem. Dobrze. Tak jak mówię. Życia nigdy za wiele, więc dobrze, że go mamy. Tutaj raczej nigdzie nie pójdziemy. To może być długa lokacja. Ok, tutaj możemy sobie użyć tego napędu, żeby ich... Ciekawe, czy z turbonapędem da się tą skrzynię rozwalić, czy po prostu jestem tak niezniszczalny, że klucza nie będziemy nawet potrzebować do... Uhuhu, tutaj to byśmy się musieli rozpędzić, żeby tam dolecieć. Wiecie co? I to nawet trzeba było... No, to może być ciekawe. Spróbujemy. No dobra, ale tutaj raczej jakoś tak nie wyskoczę. Ach. I ominąłem.
Tutaj znowu nie wyskoczę. Dobrze, odblokujmy smoka kolejnego. Hexus.
Brawo, Spyro! Dziękuję za uwolnienie.
No przeciwników tu jest od Pierona i trochę. Co się śmiejesz? Woda. Najgroźniejszy przeciwnik tej gry. To jest niemożne. Po prostu naprawdę niepoważne. Niemożliwe. To jest niemożliwe. Okej, jajko zdobyte.
Łukasz. O, w końcu jakieś normalne imię.
Słuchaj uważnie, Spyro. Przy wodospadzie w krainie oświeconych znajdziesz sekretne miejsce. Spróbuj tam wskoczyć na kamienie.
Kraina oświeconych, wodospad, wszystko jasne.
W krainie oświeconych przy wodospadzie. A, okej, dobra, no to otworzyliśmy już to. Dobra. To jest otwarte, dobrze. Tutaj nie zalecimy. Tego nie otworzymy. No tam byśmy musieli jakoś to... No tam na bank trzeba stamtąd się rozpędzić i wyskoczyć. Wiecie co, ja może spróbuję jeszcze raz. Spróbujmy, naprawdę. Tu jak dla mnie to wygląda, żeby trzeba było się porozpędzać. O właśnie. I tu też jest... A jak tu stąd potem wrócić? Znaleziono wszystkie jajka. Rewelacja. Dalej nie wiem, jak stąd wrócić. No na pewno nie tak. Trudno. Okej. Ale wszystkie jajka znalezione to znaczy, że już, nie wiem, to jest koniec tej części? Bo teraz nie rozumiem. Co to znaczy, że wszystkie jajka są znalezione? Teraz mi się wydaje... Tak, wydaje mi się, że trzeba będzie znowu użyć turbonapędu, żeby tutaj przelecieć i spróbować się wybić tam. Zobaczymy, czy się uda. I naprawdę udało się rozbić tą skrzynię turbonapędem. No, nice. To teraz już wiem, jak otworzyć tą drugą.
Okej, to teraz jak... A ile mamy? Okej, mamy 472 na 500, dwa jajka. Czyżby to był koniec? Nie. Jeszcze gdzieś są diamenty. Jeszcze gdzieś mnie nie było. To tylko pytanie, gdzie? Level 14. Czy Ważka mi coś powie? Okej, lećmy za Ważką, tam gdzie mi Ważka powie. A jeszcze tutaj jest, tylko jak to do niego... Jak to do niego wlecieć? Faktycznie zapomniałem o tym ziomeczku tutaj. No i faktycznie tam jeszcze też jest skrzynia. Tylko jak tam do niego wlecieć? Co znowu? Turbo napęd i skok? Bo nie wiem. No, to by się może mogło udać. Udało się. 100% udało się tam wskoczyć, a więc to był jednak ten właśnie. To było właśnie to, co trzeba było zrobić. Rozpędzić się i w odpowiednim miejscu skoczyć, żeby tam wlecieć. No i tak szczerze nie wiem, co tu było bossem. Chyba ten tam, nie wiem, jak to było nazwać, strach, co tak leciał.
Dobrze, to wracamy do głównej krainy i spróbujemy gdzieś jakiś turbonapęd odkryć. No bo domyślam się, że tu tego klucza nie ma, ok. Tylko my tu nigdzie turbonapędu nie mamy. I to mnie zawsze, to mnie ciekawi. No bo jak my z tym turbonapędem tutaj dolecimy? Chyba że jesteśmy w stanie tu dolecieć. Zobaczymy. Aż ty. A tu jesteśmy zeskoczyć. Jesteśmy w stanie zeskoczyć. Jesteśmy. Wiecie co? Spróbujmy. Jestem zdania, że jesteśmy w stanie na turbonapędzie tam dolecieć, ale trzeba mieć mega szczęście, żeby to się udało. Więc trzymajcie kciuki, żeby się udało za pierwszym razem, żebym tu nie przywalił w nic. No właśnie, bo to trzeba dość mocno sobie się nakombinować, żeby wyrobić na tych dwóch zakrętach. O, jest, udało się i pyk. Proszę. Druga próba i się udało. Okej, no to chyba wszystko tutaj mamy na 100%. Możemy lecieć do kolejnej lokacji. Tak mi się wydaje. Tą lokację mamy na 100% i wszystkie pod też. A więc, panie baloniarzu, tuko.
Spyro, udało ci się odzyskać mnóstwo smoczych jaj. Dziękuję. Wskakuj, zabiorę cię do krainy twórców potworów. Chcesz tam iść?
Tak, chodźmy do kolejnej krainy. A ja, korzystając z tego cudownego przelotu balonem, zachęcam Was do lajkowania, do subskrypcji. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, jeżeli lubicie ze mną spędzić tą chwilę czasu, to będzie dla mnie mega motywacja, jak klikniecie ten kciuk w górę czy subskrypcję, to będę wiedział, że by to robić to dalej. A ja teraz się z Wami żegnam. Myślę, że tą krainę sobie zaczniemy już w następnym odcinku. A na tą chwilę dziękuję Wam bardzo. Tak naprawdę to nawet nie wiem, ile to nagrywamy, ale przeszliśmy jedną całą krainę, która była taka średnia, żebym powiedział, jeżeli chodzi o poziom trudności. No i tak naprawdę to mamy jak na razie wszystko na 100%. Nie robimy tylko tych etapów zręcznościowych. A więc ja jeszcze raz Wam dziękuję. Grał z Wami Redgar. Do następnego gameplaya. Trzymajcie się. Cześć!